What are you?
I'm Megan.
Baby,
Za pomysłem filmu M3GAN stoi James Wan, który napisał historyjkę, która została przerobiona na scenariusz i dostaliśmy horror PG-13, czyli ten, gdzie specjalnie dużo krwi, dużo przemocy nie będzie, a opowiada o zabójczej lalce, która ma być najlepszym przyjacielem twojego dziecka. Film zbiera znakomite recenzje, ale ode mnie znakomitej nie dostanie. Zacznijmy od tego, że koncepcja creepy lalki jest wykorzystywana w horrorze milion razy i to jest właściwie samograj. Wiecie, że kocham serię Laleczki Chucky. Bardzo podobała mi się nowa wersja z głosem Marka Hamilla. Jest cała seria filmów, który się nazywa Dolls. Lalki jest oczywiście Dollmaker, który jest kolejną częścią Silent Night, Deadly Night. Więc dla mnie to czasami jest wręcz samograj, który jest przepiękny. I tutaj dostajemy historię o dziewczynce, która traci rodziców, trafia do swojej ciotki, a ciotka jest super, hiper, genialnym, zaawansowanym, robi najlepsze zabawki ever, zna się na sztucznej inteligencji. Ona właściwie wymyśliła Terminatora Jamesa Camerona. Ona wymyśliła to, co się zmieniło. Bunt maszyn jest dzięki niej i ona, no, musi się opiekować tym dzieciakiem, więc wymyśla, zamiast ja będę się opiekować, wymyślę najbardziej zaawansowaną lalkę. Ta lalka nazywa się M3GAN właśnie i ona będzie opiekować się dzieckiem za mnie. Ale nie uwierzycie, ta sztuczna inteligencja zaczyna się uczyć i coraz bardziej przeradza się w potwora. Zamiast chronić dziecko, to ona troszeczkę wypacza to i zaczyna robić krzywdę. I tutaj wpisujemy postacie, żeby się nie wiedzieli żadnych spoilerów. Czy ktokolwiek jest zaskoczony tą koncepcją? Absolutnie nie. Czy to wyklucza nam film? Absolutnie nie. Nie ma w tym nic absolutnie złego. Ale co dla mnie sprawiło, że seans mój nie należał do najbardziej udanych, to to, że przede wszystkim, niezależnie od tego, jak brałem film, nie mogłem się na nim dobrze bawić. Ponieważ jak poczytacie recenzję, zobaczycie, że jest to satyra na amerykańskich rodziców. Okej. Że jest to niezwykle głupi film, który próbuje nas nieustannie rozbawić. To jest jedna wersja. Druga, że to jest poważna analiza troszeczkę, że to jest poważny horror, który faktycznie wskazuje na braki amerykańskich rodziców, ale on traktuje się poważnie. Mamy dwie wersje. W tej pierwszej wersji mamy żart. Ja byłem w pełnej sali, pełnej, ogromnej sali. I w tej pełnej sali sala zaśmiała się raz przez cały film. Raz.
Jeżeli to ma być komedio-horror, tak jak piszą niektórzy recenzji, no to to nie jest najlepszy znak. Ja się zaśmiałem w innym momencie. Ale to, co dla mnie sprawia, że to nie jest dobra komedio-horrorowa zabawa, to po pierwsze, nie mamy aż takiej samoświadomości. On ma momenty, gdy robi taki krok, okej, robimy coś durnego, polećmy z tym bardziej. Jedna z rzeczy, którą robi laleczka Chucky, jest to, że okej, no szalejemy, nadajemy charakter laleczce Chucky, szczególnie jak jest Charlesem Lee Rayem i mu zaczyna odwalać i on jest cudowny, kochamy go i uwielbiamy jego durne zachowania. Tutaj przez ogromną większość filmu nasza M3GAN taka nie jest. Ona dopiero w trzecim akcie zaczyna odkręcać te zawory bycia przesadzoną, zabawną i dopiero wtedy możemy powiedzieć, okej, to może być ciekawe, to może być komediowe. Do tego momentu ona jest poważna, próbująca nas przestraszyć. Nie do końca wiemy, do czego doprowadzi jej uczący się algorytm i nie mamy jeszcze takiego poczucia, co chwilę coś dziwnego. Wiecie, próbuję sobie wyobrazić sceny, ale ja mam dużo scen, o których opowiem za chwilę, spoilerowych, które wyjaśnią wam moje problemy z tym filmem. Zatem są to momenty tak zwane over the top, gdzie widzimy lalkę, która robi rzeczy szalone i mówimy, okej, dobra, to jest durne. I wydaje mi się, że część z was może się na tym śmiać. Mnie to po prostu nie kupiło z tego względu, że jeżeli chodzi o te durne momenty, są one na tyle wtórne. Widziałem je tak często w innych lalkowych i nie tylko lalkowych sytuacjach. Na przykład Boy Brahms 2, ten The Boy 2 chociażby. Słaby horror, ale on miał podobne sceny typu, wiecie, zostawiam lalkę na szafce. Idę gdzieś, coś zaczyna się dziać. Wracam, ojeju, lalki nie ma na szafce. I budujemy napięcie wokół tej jednej sceny. Tak, no tak, widzieliśmy to milion razy. Dajcie mi coś nowego, ciekawszego, takiego wciągającego. Tego mi straszliwie w tym filmie zabrakło. Ale przejdźmy do tej drugiej analizy, że jest to krytyka amerykańskich rodziców, którzy chcą zastąpić bycie rodzicem byle czym, czyli najlepiej zabawka, robot, cokolwiek, wiecie, narzędzia. Troszeczkę jak dawno, dawno temu był film Emoji Movie, film Emotki, gdzie było dzieci ciągle z tymi telefonami, one się nie komunikują już, one muszą odłożyć telefon i wtedy będą się wychowywać, wiecie, a tutaj mamy rodzice muszą przestać dawać te pieprzone iPady dzieciom, bo inaczej dzieci się nie wychowają. I wydaje mi się, że ten film, mimo tego, że ma przynajmniej kilka poważnych scen, gdzie dostajemy poważny monolog naszej głównej bohaterki, która po całym filmie, gdzie jest niezwykle nielubialna, nagle tak patrzy na ogromny telebim, to wam nic nie zdradza, spokojnie, to nie jest spoiler. Patrzy na ogromny telebim, a tak ej, To może jednak ja rodzicem będę. <gasps> To może jednak wypadek to trauma. <gasps> To ja idę to powiedzieć mojej pasierbicy. Ja nie wiem, jak się to nazywa. No będę niedługo jej pewnie mamą, czy tam ciotką jestem jej. I ona biegnie i opowiada jej, mamy poważną scenę, dramatyzm i tak dalej. Zatem ten film w momencie, w którym próbuje być śmieszny, moim zdaniem jest wtórny. W momencie, w którym próbuje być poważną analizą, jest nudny przeraźliwie i kompletnie nie dający nam niczego ciekawego. Więc jest po środku. Jedyna scena, której ja się zaśmiałem, to była scena, którą wam opowiem, która nie jest w ogóle spoilerem totalnie. Otóż mamy scenę, gdzie podchodzi pan detektyw, bo wiecie, w większości tego typu filmów mamy pana detektywa, który się domyśla lub nie, czasem jest takim trochę idiotą, jasna sprawa, pewien ten trop jest. I on tutaj jest, żuje sobie gumę, gada sobie, no gdzie pani była, no du, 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 du. A on mówi, ale o co chodzi, dlaczego pan mnie pyta o to i o to, przecież to nie ma sensu. A on mówi, a no bo znaleźliśmy tutaj ucho, <laughs> 200 metrów od ciała, w sumie zabawne. W sumie nie powinienem się z tego śmiać. I to jest koniec sceny. I to jest moja ulubiona scena w filmie. Ulubiona, zagrana świetnie, super zrobiona, gdzie mamy totalnie mającego w dupie pana detektywa. Najlepsza scena w filmie. A teraz przejdę do kilku... To nie będą do końca spoilery, więc nie bójcie się, bo to nie będzie tak, ten zabił tego. Ale one opowiedzą wam troszeczkę moje problemy z tym filmem. Ten film próbuje być momentami właśnie taki, że przekracza granice. Czyli dostajemy trop, na przykład jedna postać biegnie, ona biegnie. I za nią idzie nasza lalka. I idzie. I mamy ujęcie. Biegnie i idzie. Tylko że ze względu na to, że wcześniej mieliśmy sceny, gdzie ona potrafi biec, dosłownie 20 minut temu mamy scenę, gdzie chłopiec zaczyna przed nią uciekać i ona nagle niby ma iść, a nagle ona przechodzi na tryb wilkołaka i zaczyna na czterech łapach w ten sposób zapierdzielać, żeby dogonić chłopaczka, malutkiego dzieciaczka. I nie jest w stanie go dogonić. Ale 20 minut później dorosły mężczyzna, który zapierdziela, ona jest w stanie go dogonić, idąc normalnym tropem. Normalnym, zwykłym krokiem. Co więcej, mamy ujęcie przepiękne, gdzie on już jest na końcu korytarza, widzi windę, ona wychodzi teoretycznie za rogu, no nie wiem, czy tam jest 50 metrów, 100 metrów, on dobija do drzwi i ona w tym momencie, to jest Usain Bolt razy 3, już go ma. Gdybyśmy przez cały film pokazywali w ten sam sposób, gdybyśmy nie mieli tego biegnę na czworaka, ha, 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 a potem idę najszybciej na świecie, to może byłby efekt ciekawszy. Druga rzecz, która była dla mnie niezwykle irytująca, to jest to, że ja rozumiem, że gdy się śmiejemy w horrorze nawet, to musimy pokazać ułatwić, szczególnie komuś takiemu jak lalka, która ma 4 stopy, czyli metr powiedzmy, ułatwić jej zabicie. Chucky często musi mieć, wiecie, no ta osoba musi być blisko jego twarzy, żeby on mógł ją na przykład sznureczkiem zacząć ją dusić. Tutaj mamy taką scenę, gdzie ona jest teoretycznie związana, ma rączki związane i w ogóle. I ziomek zaczyna ją wyłączać. Ma z tyłu 4 kable. On obchodzi ją delikatnie, wszystko pięknie, cacy. Wyciąga jeden kabel, wyciąga drugi, wyciąga trzeci. Został mu ostatni kabel i po wszystkim. I wygraliśmy. I on mają dosłownie tak, że ona nie jest w stanie, będąc metrową, więc ona ma rączkę ile? 50 centymetrów, malutkim robaczkiem nie jest w stanie go sięgnąć, bo jest zawiązana i w ogóle. Więc co on w tym momencie robi? A mówimy w tym momencie o scenie, gdzie on się mega już boi, że Megan zabija. Nie wie, ale boi się jak dupa. Więc wyrwał 3 kable i on robi tak, obchodzi ją, staje na tyle bliziutko niej, żeby jej malutka rączka mogła go złapać i dopiero wtedy robi, aha, to teraz tak wezmę ręką i mimo tego, że byłem przed chwilą tak, że mogłem zrobić w ten sposób kabel, teraz obszedłem i teraz muszę tak się przybliżyć do ciebie, spróbować złapać ten kabel i w tym momencie, nie uwierzycie, ale w tym momencie ona go łapie. I tego typu zachowania bohaterów, którzy dosłownie robią wszystko, absolutnie wszystko, by tylko podejść pod Megan, są dla mnie, no, niezabawne. Możliwe, że część z was będzie się na tym śmiała z głupoty tych postaci. Jeżeli tak, okej, to może być dla was fajna zabawa. Tyle, że zastanawia mnie, czy to będzie zabawa z filmu, czy zabawa z głupoty filmu. Bo to są dwie różne oceny. Jest jeszcze jedna rzecz, która mnie totalnie rozbawiła i totalnie ona mnie rozłożyła już w stylu Chuckiego. Bo mamy kilka scen, jako osoba doświadczona z Chuckiem wiem, że Chucky zaczyna kogoś dusić. I wiecie, Chucky ma kurwa no nie może mieć długich rączek, więc te osoby mogą go odepchnąć, coś tam. I reżyserzy wiedzą o tym i nigdy nie zrobili sceny, że Chucky kogoś dusi, a ta osoba próbuje go dosięgnąć i nie może go dosięgnąć swoimi długimi rękoma. Dlaczego? Bo byłoby to bzdurne. To teraz sobie wyobraźcie, że mamy naszą Megan, która ma metr 20 powiedzmy, więc ma te rączki takie jak ja mam do łokcia, nie ma połowy ciała, więc waży 10 kilo? No mniej więcej, widzimy, że postacie ją noszą bez problemu, gdy jest cała. Połowa jej ciała to może nawet mniej niż 10 kilo. I ona wskakuje na osobę, więc właściwie nawet chyba jej nie dotyka brzucha. Wyciąga swoje rączki i zaczyna ją dusić. Czyli dusi ją mniej więcej na wysoko, to jest mniej więcej w ten sposób. I mamy ujęcie na naszą duszoną osobę, która robi tak: o Jezu, nie mogę cię dosięgnąć, Megan. Ona, tutaj jest mniej więcej głowa Megan, ona tak, nie mogę cię dosięgnąć. A my nagle mamy uwierzyć, że Megan ma ręce go-go gadget i tak bzium, i duszę w ten sposób.
To nie jest duża rzecz, to są drobinki. Ale te drobinki przez calutki film wybijają mnie z rytmu. Jest tutaj, pewnie oglądacie czasami, ponarzekajmy o filmach. Michał ma takie, czasami mówi, że niektóre rzeczy potrafią go tak zdenerwować, że cały film mu wyłączył. Tak kiedyś recenzował Smile, powiedział, że nie może zdzierżyć tego, że osoba staje w ten sposób i my czekamy, żeby ona się obróciła i zobaczyła. I tutaj w tym filmie tego typu scen, właśnie i czekamy i obracamy, jest naprawdę sporo. Dodatkowo, jeżeli to ma być komedia, nie ma tu jednej postaci, którą ja albo za bardzo chcę zobaczyć umartą, albo za bardzo chcę zobaczyć przeżytą. Innymi słowy, nie mam za kim iść, bo zarówno nasza mama, czyli nasza ciocia, jak i nasze dziecko, Jezus Maria, po pierwsze są durne, zachowują się irracjonalnie, dziecko jest... Ja nie rozumiem, dobra, nie jestem ojcem. Możliwe, że dzieci dokładnie tak się zachowują, 9-letnie, ale przeskoki, które tamta aktorka musi robić, gdzie musi sprzedać, zginęli twoi rodzice, to teraz wiesz, nic najlepiej nie pokazuj, dobra. A teraz masz, wiesz, w którym momencie będziesz kopać? Dopiero jak ci lalkę zabiorą. Aha, okej, dobra. Ale za sekundę będziesz już najspokojniejszym dzieckiem na świecie. A teraz będziesz najbardziej szczęśliwym dzieckiem na świecie. A pewnie ten dziecięcy aktor się zapytał, ale jest jakaś motywacja? Nie, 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 my to po prostu zmieniamy w zależności od tego, co scena potrzebuje. Zresztą ten film ma taki cudowny początek, że jest kręcony w miarę poważnie i dostajemy scenę, okej, kurwa, zabili mi siostrę czy brata, czyli mamy naszą dorosłą bohaterkę. Siostra czy brat zginął. Jak zareagujesz? Nijak. Kompletnie nijak. Jeżeli to jest pierwsza scena, którą my dostajemy, to zastanówcie się, czy jeżeli dostajemy tego typu scenę, to mamy chociaż odrobinę kibicować naszej mamie. A to jest nasza final girl, prawda? Najważniejsza postać. Więc my zaczynamy od zbudowania jej jako antypatyczną idiotkę, która w dodatku w pewnym momencie mówi, to nie jest moje dziecko, która, ja rozumiem, nie umie wychować. Jasna sprawa, ale to nie tylko ona nie umie, ona nie chce, ona się brzydzi, ona, to więcej, jest najgłupszym geniuszem na świecie. <laughs> Ponieważ ona wymyśla, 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 byśmy na samym końcu nagle się dowiedzieli z dialogu od naszej Megan, że o, ty nawet nie wiedziałaś, co ty mi pisałaś, ten kod, którego ty nie rozumiałaś, przez pół roku uczyłaś mnie dzieł Tołstoja. Ja tak, kurwa! My tego w ogóle w filmie nie mamy. Mamy, że tu jest zamknięte, a tu nagle okazuje się, że ona nie jest zamknięta, że w ogóle to był przypadek, że najlepsza na świecie zabawka została wymyślona, mimo tego, że ona przedtem wymyślała inne zabawki, że nasza Megan potrafi to, tamto. I tutaj przechodzimy do ostatniej rzeczy. Nie mam problemu z zabijającą lalką. Nie mam problemu z super silną zabijającą lalką. Nie mam problemu z lalką, która odtwarza głosy. To są fajne pomysły, że ona ma moduł, że nagrywa czyjś głos i odtwarza i w ten sposób łapie. To jest fajny, inteligentny pomysł. Dwa kciuki w górę. Ale dlaczego ona śpiewa?
Bo nasza Megan śpiewa 3 razy w filmie. Raz, żeby uśpić, drugi raz, żeby tam coś rozweselić. Ale to jest tak z dupy wyrwane, na zasadzie to nie jest cała piosenka, to nie jest puszczenie kawałka czyjegoś, żeby wiecie, to tak jakbym był gramofonem, tylko śpiewanie nie do końca udolne, ale mamy wierzyć, że nasza mała dziewczynka ojej, ty ładnie zaśpiewałaś tą piosenkę, a zaśnij. Albo w pewnym momencie nasza dziewczynka się budzi w nocy i tam Megan zaczyna rozmawiać z nią i tłumaczy, i tłumaczy, skończyła jej tłumaczyć, koniec tematu, koniec sceny. I nasza dziewczynka już zasypia. I nagle Megan w tym momencie, a to ja kuwa zaśpiewam wam. Tak. Ale to jest jak Marcin Daniec na swoim, wiecie, na kabaretonie. Ale ty już opowiedziałeś żart. Nie, ja muszę jeszcze zaśpiewać. I to troszeczkę jest takie, że gdy przeczytałem, bo przejrzałem sobie recenzję na Rotten Tomatoes i starałem się zrozumieć, co przyciąga w tym filmie i zobaczyłem jeden z argumentów, że to jest inteligentna odpowiedź na laleczkę Chucky, to ja muszę przyznać, jako osoba, która <laughs> to mnie nawet niedawno wracała do tych części, głupota i satyra kolejnych części laleczki Chucky jest tak jasna, że nie ma tu w ogóle dyskusji, ale inteligencja pierwszej, nawet drugiej, oraz chociażby nowego remake'u jest 3 razy wyższa. Przede wszystkim pierwszej. Druga to jest troszeczkę powtórka pierwszej. Zatem skąd mówienie o tym, że to jest inteligentniejszy film? To ja nie wiem. Mogę tylko powiedzieć tyle, że wyraźnie odbiłem się od filmu, niczym piłka po prostu plażowa odbiła się od kolejnej osoby.
Megan, what are you doing?
Couldn't sleep. Occupational hazard.
Zdecydowanie wolałbym ten film, gdyby przemiana Megan nastąpiła z pół godziny wcześniej, bo to jest dwugodzinny film, nie wiadomo po co. Gdyby ta przemiana nastąpiła prawie w połowie, albo nawet kurczę w pierwszym akcie i gdybyśmy podążali za Megan jako bohaterką i ona byłaby dla nas najfajniejsza, a nie przez dobre 70 albo 80 minut my musimy udawać, że to jest jeszcze poważny film, by dopiero na ostatnie 20 minut film uznał, okej, idziemy w durnotę i nasza Megan ma trochę inny charakter, bo ten charakter Megan i to, w którą stronę ona idzie jako AI, na samym końcu ma kilka fajnych pomysłów. Przez większość filmu jest tak bardzo wtórne. Nie rozumiem, co do końca to znaczy opiekować się, więc zrobię to. Oho, ho, ho, ho. Niestety, moja reakcja, jeżeli miałbym ocenić ten film reakcją twarzy, to moją reakcją byłoby niestety. I tylko tyle. Ale jeżeli się dobrze bawiliście, no to salutuję wam, wiecie o co chodzi. Jest początek roku, wiecie, w styczniu wychodzą z reguły same gówna, więc nie oczekujmy <laughs> niczego więcej. Ale jeżeli się dobrze na tym bawiliście, tak jak ludzie na moim seansie, bo teraz mini, mini, mini rant na moim seansie,
Surprise, motherfucker.
gdzie pełna sala i miałem przepięknie, bo miałem pod sobą parkę i nad sobą parkę, gdzie idealnie postanowili, że mężczyźni nie potrafią szeptać. Bo wiecie, najwyraźniej część z was, mężczyzn, ma jakąś wadę genetyczną, że nie potrafi szeptać, że ona Ma osobę, która jest przytulona do ciebie, czyli morda w mordę i ona do niej: cześć, oglądam film w sali pełnej ludzi. A nie możesz powiedzieć. I jeden ziomek nagle za mną wstaje i mówi: telefon mi upadł! Widzisz go? Ja tak, kuwa. Czy on pyta aktorki, żeby ona go usłyszała, czy kogoś w kinie w Szczebrzeszynie, że tak się wyrażę. On wychodzi, wraca oczywiście, więc najpierw musiałem zwrócić uwagę ziomkowi pode mną. I co ciekawe, gdy ja zwróciłem w momencie, bo oczywiście ziomek cały czas gadał, ja mu zwróciłem uwagę, dosłownie osoba, która siedziała obok mnie, nie znałem, nie wiem co chodzi, która w dodatku przyszła i rozsznurowywała buty i chyba ściągnęła buty. Nieważne, nie patrzyłem. <laughs> Ale ona się też pochyliła i od razu zaczęła dopierdzielać, więc idealnie zgraliśmy się. Ale potem zwróciłem uwagę osobom na górze, więc tylko dwa zwrócenia uwagi, piątek wieczór, seans. Nie jest najgorzej, ale lepsze było to, że mnóstwo parek było na tym filmie, mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo. Zdecydowanie wyraźnie to jest film randkowy, najwyraźniej. Czyli one chcą rozmawiać o tym, jak wychowywać swoje dziecko. Okej, ale były dwie parki po mojej lewej stronie, kilka miejsc ode mnie siedziała jedna i druga. Obie parki przyszły chore, a właściwie dziewczyny przyszły chore. Bo wiecie, gdy jest ogromna sala kinowa, to najlepiej przyjść z zarazkami i zarazić wszystkich innych. No wiadomo. I pierwsza para siedziała rząd nade mną, propsy, bo dziewczyna co prawda smarkała i trochę nawet kilka razy kichnęła, ale wykonała tą tytaniczną pracę, że wzięła ze sobą do kina chusteczki i kilka razy smarknęła. Za to dziewczyna z piętra niżej, czyli z mojego rzędu, nie wpadła na to, że smarkając cały czas, siedząc w klimatyzowanym kinie, może potrzebować chusteczek. Więc gdy miałem pod sobą gadających przez pierwsze 15-20 minut filmu, to było tak: gadam, gadam, kicham, wysmarkiwuję i obok siebie smarkam. Taką miałem <laughs> po prostu, taki miałem seansik, ale potem oczywiście się już to wszystko wyciszyło, tylko moja jedna koleżanka, powiedzmy młodsza, która postanowiła już ostatnie 20 minut filmu, jakby to był największy dramat, bo pociągała nosem, gdzie po prostu widać, że tam były 3 tony, <laughs> 3 litry glutu, które ona nie chciała przełykać przy chłopaku, bo nie wypada, a nie mogła zrobić tego, co robi Tomek Hajto i inni piłkarze. Puh, no bo w kinie nie wypada, więc nieustannie słyszałem to podciąganie ogromnych kilogramów gluta. Ciekawe są te doświadczenia. Ktoś z was powie, to może przez to źle oceniłeś film? Kto wie, może te ciekawe kino 4DX sprawiło, że tak je oceniłem. Zatem nie, żeby nie było, to nie jest duży rant, to jest taki mini rant, bo zważywszy na moje oczekiwania, na pełną salę, jedną z największych w Cinema City, i tak moim zdaniem kultura była całkiem niezła. Przynajmniej na ile widziałem. Dobra, Dziękuję wam za obejrzenie tego materiału. Oczywiście, jeżeli chcecie więcej, ja po pierwsze czekam na wasze, co wam się podobało w tym filmie. Bo dużo ludzi na ten film idzie, chciałbym się dowiedzieć, co was przekonało. I chodzi mi o konkretne, ktoś mi powie, no ładny film był. No ja nie, powiedzcie mi na przykład, która scena, który pomysł, które rozwiązanie, coś będzie dla mnie ciekawe. Więc ja wam czekam na te <laughs> rzeczy, słyszycie, domofon do mnie się dobija, więc ja kończę, widzimy się następnym razem, tutaj, czyli na Brodach z Kosmosu. Na razie, a teraz biegnę do domofonu.